Dzień dobry, Daszbur. Marcin Możdżonek, prezes Naczelnej Rady Łowieckiej. Dzisiaj zaczynam de facto swój pierwszy dzień w biurze Naczelnej Rady Łowieckiej. Chodźcie ze mną. Zapraszam do mojego nowego biura. Trochę tajników pracy. Jedną z pierwszych rzeczy, jaką zrobiłem 11 grudnia, czyli w momencie wyboru mnie na prezesa Naczelnej Rady Łowieckiej, poprosiłem pracowników zarządu głównego, aby protokolarnie wszystko spisali to, co było i sprzątnęli rzeczy mojego poprzednika. Bo dzisiaj zaczynamy nowy rozdział, nowy rozdział dla mnie, nowy rozdział dla Polskiego Związku Łowieckiego. Nowe miejsce pracy, moje biurko. Pracy będzie bardzo dużo. Dzisiaj mamy 21 grudnia, czyli już niebawem święta, ale spotkań i ważnych rozmów czeka mnie dzisiaj mnóstwo. Pierwsze z naszym nowym ministrem odpowiedzialnym za leśnictwo i łowiectwo w nowym rządzie. Będę Was informował na bieżąco, jak idzie przebieg rozmów i co dalej z naszym łowiectwem.